Pierwsze kilkanaście lat niepodległego bytu drugiej Rzeczpospolitej było znaczone w architekturze Warszawy budową licznych, wielkich gmachów administracji państwowej i użyteczności publicznej. W budownictwie mieszkaniowym dominowały inwestycje spółdzielcze, duże osiedla, małe kolonie i pojedyncze domy, których finansowanie zapewniały wpłaty członkowskie oraz kredyty udzielane z bankowych funduszy państwa i magistratu. Protekcjonizm władz względem spółdzielczości mieszkaniowej nie sprzyjał budownictwu prywatnemu, szczególnie w kategorii mieszkań na wynajem. Budowa kamienic była zwyczajnie nieopłacalna w sytuacji trudnej dostępności kredytu i obowiązywania ustawy o ochronie lokatorów, która nie dopuszczała wolnorynkowego kształtowania stawek czynszu. Batalia o granice u progu istnienia Polski niepodległej, wojna z Rosją sowiecką, hiperinflacja, wojna celna z Niemcami, zamach majowy tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku oraz wielki kryzys ekonomiczny, który dotarł do nas w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, zredukowały czas dobrej koniunktury gospodarczej do zaledwie kilku lat i sprawiły, że prywatne budownictwo mieszkaniowe zostało nieomal wyeliminowane z rynku. Tu i ówdzie w Warszawie wyrastały wprawdzie czynszówki, jednak traktowane przez inwestorów bardziej jako lokata zagrożonego rynkowymi fluktuacjami kapitału niż źródło realnego dochodu. Częściej ograniczano się do mniej kosztownego, powierzchownego remontu starych domów i doraźnej ich rozbudowy. Nic więc dziwnego, że w tych warunkach głód mieszkaniowy stał się plagą społeczną, a na obrzeżach miasta wyrastały bieda osiedla dla bezdomnych w rodzaju Annopola czy Koła. Władze usiłowały przeciwdziałać kryzysowi mieszkaniowemu, organizując propagandowe wystawy taniego indywidualnego budownictwa. Domki wznoszone z niedrogich materiałów produkowanych między innymi z przetworzonych odpadów drewnianych okazywały się jednak niezbyt tanie, gdy trzeba było zapłacić także za grunt i media. W rezultacie mieszkalne eksponaty i ich wznoszone w okolicy klony kupowali najczęściej wyższej rangi urzędnicy państwowi i przedstawiciele wolnych zawodów, jak miało to miejsce na przykład po wystawie Tani Dom Własny zorganizowanej na Bielanach w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Dziś może dziwić chęć zamiany wygodnego lokalu w kamienicy czy domu spółdzielczym na domek nieco tylko większy od przysłowiowej dziupli, ale nie nam oceniać ówczesne morale, patriotyzm i lojalność wobec politycznego programu władzy.
Dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku kiepską sytuację budownictwa mieszkaniowego poprawiła likwidacja ustawy lokatorskiej oraz nowa ustawa wprowadzająca ogromne ulgi w podatkach od nieruchomości dla inwestorów wznoszących nowe domy, pod warunkiem wszakże ukończenia ich do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Co ważniejsze, właściciel mógł odpisać od podatku koszty budowy domu, a przez piętnaście lat podlegał również ulgom z tytułu podatków od czynszów. Od nazwiska lobbysty i jednego z pierwszych beneficjentów nowego prawa nazywano je Lex Wedel. Kamienicę Jana Wedla na Mokotowie przy ulicy Puławskiej róg Madalińskiego, ukończoną w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku na podstawie projektu Juliusza Żurawskiego, cechował wyśrubowany poziom luksusu. Właśnie takie, niezwykle kosztowne domy najbardziej opłacało się budować w warunkach stworzonych przez nową ustawę podatkową. Z drugiej strony, wymęczeni kryzysem, ale nadal dobrze sytuowani potencjalni lokatorzy mieli dość surowości architektury konstruktywistycznej. Pragnęli otoczyć się komfortem. Zapewniał im to nowy, rodzimy kierunek architektury zwany luksusowym nurtem funkcjonalizmu czy modernizmu, albo po prostu stylem tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. Nieco paradoksalnie łączył on pięć kompozycyjnych zasad Le Corbusiera z wyklętymi przezeń elementami dekoracyjnymi, wykonanymi zazwyczaj z użyciem kamienia, klinkieru i innych kosztownych materiałów. Niektóre z kamienic i willi wzniesionych do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku osiągnęły poziom luksusu niewidziany w Warszawie od czasów szwedzkiego potopu. Kamienica Wedla zapewniała luksusy we wszelkich aspektach: rozwiązań architektonicznych i konstrukcyjnych, wykończenia materiałowego, rozległości apartamentów, wyposażenia technicznego i ogrodowego zaplecza, ale nie zabrakło również dzieł sztuki. Elewacje zostały pokryte naturalnym i sztucznym kamieniem oraz płytkami klinkieru. Opływowy narożnik domu, zwieńczony neonem kryjącym taras wypoczynkowy, zdobi puklowana w miedzi kompozycja z lwicą w tataraku autorstwa Stanisława Komaszewskiego. Większa niespodzianka czeka na nas w przyległym do narożnika holu. Całą ścianę tego wnętrza pokrywa malowidło Zofii Stryjeńskiej, przedstawiające taniec zbójnicki utrzymany w ludowej konwencji właściwej polskiej sztuce dekoracyjnej. Powojenna zabudowa przelotowych, pokrytych barwnym stiukiem podcieni pozbawiła nas widoku na wewnętrzny dziedziniec, który przed wojną był ozdobiony zieleńcem, sadzawką i rzeźbami zwierząt. Do zakładów cukierniczych Wedla należała również sąsiednia podwójna kamienica autorstwa Zdzisława Mączeńskiego. Bliźniacze bramy przejazdowe zostały ozdobione istną galerią kamiennych rzeźb dzieł Józefa Belowa, symbolizujących cztery pory roku, przemysł i rolnictwo. Kute wrota bramne dzieli monumentalna kariatyda. Stojące obok domów Wedla kamienice Towarzystwa Akcyjnego Granat zostały zaprojektowane przez Juliusza Żurawskiego. Jedna z kamiennych fasad zachwyca finezją kompozycji, ale prawdziwą nowoczesnością zdumiewają oficyny. W istocie to hiperluksusowe apartamentowce o wielopoziomowych lokalach z ogrodami na zapleczu, wyniesionymi o kondygnację w stosunku do poziomu przedniego podwórza. W wieżach klatek schodowych umieszczono zsypy na śmiecie połączone ze spalarnią, a poszczególne poziomy zespolono z apartamentami za pomocą napowietrznych pomostów. Szczytem wyrafinowania są tarasy dachowe, na których wzniesiono dwie indywidualne wille oraz zadaszone galerie. Dziesiątki równie komfortowych, choć nie zawsze aż tak artystycznie wyrafinowanych kamienic wyrastały przy wielu ulicach nowych warszawskich dzielnic, szczególnie na Mokotowie, w Alei Niepodległości, na Asfaltowej czy Opoczyńskiej. W całe kwartały takiej zabudowy inwestowały przede wszystkim wielkie firmy przemysłowe i handlowe. Wśród całej plejady rozmaitych rozwiązań elewacji zwróćmy uwagę na fasadę kamienicy Mieczysława Broniewskiego przy ulicy Narbuta, zaprojektowanej przez Antoniego Jawornickiego. Architekt wyłamał się z niepisanej konwencji zachowania właściwej funkcjonalizmowi dyscypliny w formowaniu bryły i z niemal barokowym rozmachem rozfalował balkonową loggię. Wrota sieni mają rysunek typowy dla polskiej sztuki dekoracyjnej. O ile w nowych dzielnicach luksusowymi kamienicami można było wypełniać całe hektary parcelowanych gruntów, to w zabudowanym do granic możliwości Śródmieściu z rzadka tylko tworzyły one niewielkie enklawy, a częściej wyrastały pojedynczo między starymi kamienicami. Oznaczało to konieczność dostosowania się do otoczenia, a więc powielania klasycznego układu z oficynami wokół podwórzy studni. Przykładem takiej tradycyjnej zabudowy posesji jest kamienica Palów przy ulicy Marszałkowskiej osiem, dzieło Maksymiliana Goldberga i Hipolita Rutkowskiego, ukończona w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Nowoczesna, licowana kamieniem fasada kryje na zapleczu typowe warszawskie podwórze, wszakże, co trzeba przyznać, obszerne i zazielenione. Pod posadzką dziedzińca rozplanowano widownię teatru zbudowanego tuż przed wojną dla Marii Malickiej. Zaprojektowany przez tych samych twórców Dom Konów przy Marszałkowskiej pięćdziesiąt sześć również był nie tylko apartamentowcem, ale jednocześnie siedzibą kina Imperial, które po wojnie reaktywowano pod nazwą Polonia. Kamienice projektowane przez Jerzego Gelbarda i Romana Sigalina także wyrastały zazwyczaj w zacieśnionych pierzejach starszych czynszówek. Charakterystyczną cechą większości fasad wykreowanych przez tę spółkę były kilkupiętrowe, trapezowe wykusze salonów, kojarzące się z podobnymi rozwiązaniami w kamienicach paryskich.
Domy tych twórców nie były zbyt awangardowe, ale należały do najbardziej luksusowych. Kamienica przy Lwowskiej miała na zapleczu tradycyjną oficynę boczną, ale przynajmniej tylko jedną. Przeciwieństwem anachronicznego systemu zabudowy były te enklawy, które w centrum miasta powstawały na nielicznych już parcelowanych posiadłościach ogrodowych. W ten sposób wyrosła grupa kamienic przy ulicach Wiejskiej, Frascati i Konopnickiej, wzniesiona na gruntach dóbr branickich. Na zapleczach domów frontowych wybudowano tylko trzy wolnostojące oficyny, natomiast pozostałą część terenu wypełniła zieleń. Luksusowe apartamenty rozplanowane w oficynach niczym nie ustępowały standardem tym frontowym. W wielu fasadach kamienic honorowano kanony Le Corbusiera, wprowadzając podcięte partery o słupowej konstrukcji, wstęgowe okna i tarasy dachowe, ale jednocześnie szlachetne materiały wykończeniowe. Równie wspaniałe domy zostały wybudowane w zaułku nazwanym Aleją Przyjaciół i na przyległych posesjach przy ulicy Koszykowej, które powstały na miejscu pałacowego ogrodu Suwańskich. Niezwykłą urodą i awangardowym wyglądem wyróżnia się dom numer trzy, zbudowany przez Juliusza Żurawskiego dla cukrowni Ciechanów. Okna przeszklonej fasady były osłaniane przed słońcem przez wysuwane markizy, a wieńczący budynek taras przez fantazyjnie wywinięty dach z betonu. Dom został wyposażony w scypy, spalarnię śmieci oraz windy z dwoma wyjściami wprost do drzwi apartamentów. Kolonia apartamentowców przy ulicy Oleandrów powstała przy prywatnej przecznicy przebitej przez kwartał zabudowy dzięki wykupowi kilku posesji. Domy zaprojektowane przez Stanisława Wojciechowskiego i Antoniego Dygata dla Towarzystwa Handlowego Gokkes i firmy budowlanej Klatman zostały wystawione na fundamentach kamienic, których budowę przerwano w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Dzięki niewielkiej skali wyglądem bardziej przypominały szeregowe wille niż czynszówki.
Tak jak Niemcom za okupacji, uliczka wpadła po wojnie w oko notablom komunistycznym i pod nowym mianem partyzantów stała się ich izolowaną od miasta rezydencjonalną enklawą. Co ciekawe, grupa kamienic powiększyła się o identyczny dom numer osiem, a w podobnym duchu zostały przerobione pozostałości znacznie starszych i większych kamienic przy obu narożnikach ulicy Marszałkowskiej.
Również ulica Jaworzyńska to przykład spekulacyjnej przecznicy utworzonej na wykupionych działkach przez prywatnego przedsiębiorcę. Apartamentowcy projektowali różni architekci i nawet ideowo lewicowi orędownicy programu tanich, małych mieszkań robotniczych Helena i Szymon Syrkusowie dali się uwieść dyktatowi rynku, tworząc luksusowe kamienice Warszawskiego Towarzystwa Przemysłu Tekturowego. Wspólną cechą luksusowych kamienic wykreowanych w stylu tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym były reprezentacyjne hole i klatki schodowe. Normą w tych wnętrzach były okładziny ścian z marmuru i alabastru, albo wielobarwnych płytek ceramicznych. Na klatkach schodowych przeważało drewno w postaci boazerii oraz drzwi wykonywanych niejednokrotnie z użyciem egzotycznego drewna. Same jednak schody licowano zazwyczaj marmurem, a balustrady wykonywano z kutego żelaza. Wielką rzadkością są dziś kabiny wind, jeszcze niedawno niszczone i zastępowane wyrobami właściwymi epoce P R L. Posadzki komponowano z marmuru, ceramiki i prasowanego cementu w postaci płytek oraz mozaiki, które układano w geometryczne desenie. Nieoczekiwanie popularnym tworzywem stało się lastriko o zróżnicowanej ziarnistości i bogatej palecie soczystych barw. Wśród różnorodnych kombinacji elementów zdobniczych zdarzały się kreacje wyjątkowe. Architekt Juliusz Żurawski nie przepadał za marmurami, to też hol kamienicy w Alei Przyjaciół trzy ozdobił zwykłymi otoczakami, a zamiast geometrycznego układu mozaikowej posadzki ułożonej z tak zwanych gorsecików, zastosował kompozycję najzupełniej swobodną. Symbolem najwyższego uprzywilejowania były komfortowe wille, które jednak coraz częściej budowano z dala od centrum Warszawy, na Mokotowie czy Saskiej Kępie, albo w modnych miejscowościach podwarszawskich. W Śródmieściu na otoczone ogrodami rezydencje brakowało po prostu miejsca, ale i tu w parcelowanych posiadłościach zdarzały się wyjątki, takie jak rejon Bagateli, Frascati czy Alei na Skarpie. Domy te zamieszkiwali najbogatsi przedsiębiorcy, prawnicy, lekarze i czołowe postacie obozu sanacyjnej władzy. Większość tych domów przetrwała do dziś, ale często w odległej od oryginału postaci. Willa przy ulicy Kieleckiej została zbudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na podstawie projektu Romualda Guta. Elewację domu oblicowano beżowym klinkierem, dziś niestety pokrytym farbą. Ogrodowej koncepcji Aliny Szolcówny w obecnym stanie otoczenia willi nie sposób się dopatrzyć. Znakomitym stanem zachowania szczyci się natomiast willa własna architekta Bohdana Pniewskiego przy Alei na Skarpie, dziś należąca do Muzeum Ziemi. Twórca wkomponował w ogrodową część bryły pozostałości osiemnastowiecznego budynku tak zwanej loży masońskiej, ale front ozdobił masywnymi ciosami piaskowca. Górny taras i wysunięty dach kojarzą się z ulubionymi przez Pniewskiego willami włoskimi, ale zastosowanie surowego kamienia, a we wnętrzu także naturalnego drewna, zapowiadało kształtowanie się nowego nurtu w polskiej architekturze – tradycjonalizmu. Reprezentowany przez zaledwie kilka obiektów, nie zdążył się szerzej rozwinąć przed wybuchem wojny. Jak powszechnie wiadomo, podczas drugiej wojny światowej Warszawa została nieomal zrównana z ziemią, ale architektura i budownictwo z dekady bezpośrednio poprzedzającej katastrofę wyszła z zagłady stosunkowo najbardziej obronną ręką. Powodem była najczęściej ogniotrwała konstrukcja, która nie pozwoliła się spopielić budynkom podpalanym przez Niemców, a częstokroć także ciężko uszkodzone bombami i pociskami gmachy nadawały się do odbudowy.
Mimo to wiele ciekawych dzieł architektury nowoczesnej znikło z pejzażu miasta.
Ale często tego powodem były powojenne decyzje urbanistyczne, w tym poszerzanie starych ulic i budowa nowych. Przykładem ulica Jaworzyńska, przecięta biegiem nowej ulicy Waryńskiego kosztem wyburzenia kilku luksusowych kamienic.
Wiele ulic wypełnionych nowoczesną zabudową już rok po wojnie wyglądało, jakby jej nigdy nie było. Jedną z pierwszych była Aleja Niepodległości, a przynajmniej jej północny odcinek. Nowoczesne kamienice były szybko remontowane, zazwyczaj siłami prywatnych właścicieli. Choć w licznych przypadkach już w pierwszych miesiącach powojennych byli oni pozbawiani własności przez komunistyczne władze, które szukały komfortowych lokali dla siebie i swoich pretorianów. Niektórzy kamienicznicy nie przyjmowali jednak do wiadomości diametralnej zmiany sytuacji politycznej i, jakby nigdy nic, prowadzili remonty i meblowali wielopokojowe apartamenty. Tak postąpiła ówczesna właścicielka wspaniałej kamienicy Palu w Alejach Jerozolimskich, dzieła Jerzego Gelbarda i Romana Sigalina, wprawiając w osłupienie komisję z Urzędu Kwaterunkowego. Do odbudowy i remontów przystąpili również spółdzielcy, w tym najwcześniej, już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ci z Żoliborskiej Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Już w następnym roku rozpoczęto budowę jedenastej kolonii, pierwszej w powojennej Warszawie wznoszonej od podstaw. Tak jak wcześniejsze, została zaprojektowana przez małżeństwo Brukalskich i kontynuowała przedwojenne rozwiązania z małymi mieszkaniami. W jednej z dwóch kolejnych kolonii nowością był dom dla osób samotnych, jakże odpowiadający potrzebom okrutnej rzeczywistości. Budynek połączono z pawilonem stołówki, nazwanej Gospodą pod Gruszą. Zakładając, iż pozbawieni rodzin lokatorzy nie będą sobie gotować, w mieszkaniach nie przewidziano kuchni. Jedno z pierwszych nowych osiedli powstało na Kole na zamówienie świeżo powołanego do życia państwowego monopolisty, Zakładu Osiedli Robotniczych. Ale swą funkcjonalistyczną architekturą do złudzenia przypominało przedwojenne kolonie z mieszkaniami robotniczymi. Nic dziwnego. Jego twórcami byli Helena i Szymon Cyrkusowie, którzy po epizodycznym romansie z luksusową architekturą powrócili do swej ulubionej tematyki – małych, tanich mieszkań. Mimo prostoty rozwiązań, osiedle prezentowało się urodziwie, dzięki wprowadzeniu drobnych detali zdobniczych, a nawet wygięciu brył kilku bloków. Niewysokie domy rozmieszczono luźno i tylko część w pierzejach ulic, rezerwując obszerne wnętrza kwartałów na zieleń i budynki użyteczności publicznej, w tym szkołę i przedszkole. Taki schemat budowy osiedli przetrwał z pewnymi dysonansami w latach panowania socrealizmu aż do końca lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Niemal równocześnie w mniejszym osiedlu Zoru, Praga jeden, Cyrkusowie ponownie podjęli próbę stworzenia modelu powszechnego budownictwa mieszkaniowego o ludzkiej skali, przystosowanego do powojennych potrzeb społecznych. W obu koloniach wyróżniały się przelotowe podcienia słupowe i malownicze wieże klatek schodowych. Największą skalę spośród pierwszych powojennych założeń tego typu uzyskało osiedle W S M na Mokotowie, zaprojektowane przez zespół pod przewodnictwem Zasława Malickiego i budowane od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku.
Wielkie zadania gospodarki planowej wymagały stworzenia, wzorem sowieckim, wielkich państwowych biur projektowych, co oznaczało definitywny kres działania indywidualnych pracowni twórczych. Stylistycznym wyłomem wśród funkcjonalistycznych osiedli były kolonie na Mariensztacie, wykreowane pod kierunkiem Zygmunta Stępińskiego w duchu staropolskich miasteczek, a więc historyzmu, przy równocześnie budowanej trasie W Z. Takiego oblicza, zdaniem środowiska konserwatorskiego, wymagało bliskie sąsiedztwo odbudowywanej ówcześnie dzielnicy zabytkowej, a przede wszystkim Traktu Królewskiego. W centrum miasta wysiłek władz skupiał się wpierw nie tylko na odgruzowaniu i odbudowie przedwojennych zasobów, ale też na stworzeniu olbrzymiego, biurokratycznego ośrodka zarządzania podbitym przez Rosję sowiecką krajem. Dla takich celów przez dziesięć lat była budowana tak zwana dzielnica ministerstw, która przepruła ogromną połać śródmieścia od Placu Trzech Krzyży po ulicę Chałubińskiego. Najwcześniej powstała wschodnia część kompleksu, która pochłonęła fragment ulicy Wspólnej. Wzorcowy zespół gmachów Państwowej Komisji Planowania Gospodarczego i innych resortów rządowych wyrósł w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przy Placu Trzech Krzyży. Architektura autorstwa Stanisława Bieńkuńskiego i Stanisława Rychłowskiego łudząco przypominała przedwojenne kreacje w duchu nowego monumentalizmu. W jednym z dwóch zamkniętych dziedzińców zmieściło się nakryte kopułą kino. W grupie gmachów rządowych wyróżniały się biurowce autorstwa Marka Leykama, zwane żyletkowcami dzięki charakterystycznym, wąskim podziałom szkieletu konstrukcyjnego. Ideowo ich architektura nawiązywała do żelbetowych gmachów budowanych przed wojną we Francji przez Augusta Perreta. Bodaj najbardziej udany w tej grupie jest biurowiec resortowy przy ulicy Marszałkowskiej między Nowogrodzką a Wspólną. Doskonały w proporcjach i zamknięty potężnym gzymsem, który przypomina zwieńczenia starych amerykańskich wieżowców szkoły chicagowskiej. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym w Alei Niepodległości zostały wzniesione nowe skrzydła gmachu Ministerstwa Komunikacji, zaprojektowane przez Bohdana Pniewskiego, autora między innymi powojennych skrzydeł kompleksu sejmowego. Finalnym elementem zespołu stał się pierwszy po wojnie warszawski wieżowiec. Zestawiony z pawilonem wejściowym, tworzył z nim ulubiony podówczas przez twórców z kręgu funkcjonalizmu zespół brył, prostopadłościanu i walca. Pawilon wyróżniają kolumnady, które zwiastowały powolny odwrót twórców od modernizmu pod naciskami doktrynerów realizmu socjalistycznego. Motyw prostopadłościanu i walca był chętnie powtarzany na przykład w architekturze warszawskich kin. Najlepiej zachowanym do dziś jest dawne kino Stolica przy ulicy Narbuta, obecnie Iluzjon Filmoteki Polskiej. Osobliwą drogę twórczą wybrał Bohdan Lachert po śmierci swego bardziej uzdolnionego wspólnika Józefa Szanajcy. Odbudowując wspaniały gmach Towarzystwa Rosja na siedzibę P K O, zmienił go nie do poznania.
Odmienny rytm okien oryginalnej dolnej części biurowca ukrył za ażurem ram z gruzobetonu, materiału produkowanego z mielonej cegły i cementu. Zdumiewający akcent dał okazję złośliwcom ochrzczenia gmachu mianem domu pod sedesami. Dziś niestety miejsce ceramicznych ram zajmuje banalna kratownica stalowa.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku stalinowska władza narzuciła architektom obowiązek projektowania budynków w konwencji realizmu socjalistycznego. Jednocześnie, wzorem sowieckich nauczycieli, potępiła w kułak modernizm za jego, jak mawiano, burżuazyjny formalizm i kosmopolityzm. Od tej pory należało projektować gmachy narodowe w formie i socjalistyczne w treści, co de facto oznaczało lokowanie klitek mieszkalnych i biurowych za pałacowymi, eklektycznymi fasadami. Twórcy domów już rozpoczętych znaleźli się w przysłowiowej kropce, zmuszeni do pospiesznego dekorowania elewacji detalami rodem z dziewiętnastowiecznych wzorników.
Takim pospiesznym przeróbkom poddano między innymi biurowce dzielnicy ministerstw przy ulicy Kruczej oraz Dom Partii, dzieło tak zwanych Tygrysów, czyli Wacława Kłyszewskiego, Jerzego Mokrzyckiego i Eugeniusza Wierzbickiego. Gdy jedni architekci pospiesznie zmieniali swe podstawy twórcze, inni nadal tkwili w oporze i byli coraz bardziej szykanowani przez reżim. Trwała już budowa wzorowego, socrealistycznego osiedla śródmiejskiego, marszałkowskiej dzielnicy mieszkaniowej, kiedy dobiegały końca prace przy gmachu z zupełnie innej planety, czy raczej epoki, Centralnym Domu Towarowym, dziele Ireneusza Ihnatowicza i Jerzego Romańskiego. Oddany do użytku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, prezentował się olśniewająco, na przekór doktrynie przypominając luksusowe gmachy handlowe kapitalistycznego Zachodu. Opływowe kształty, szklane elewacje i rozwichrzone zwieńczenie, przypominające przedwojenną kamienicę przy Alei Przyjaciół trzy, doprowadziły komunistycznych propagandzistów do istnego szału, a Ihnatowicza do więzienia, na szczęście na krótko. Publiczność jednak popadła w zachwyt nie tylko dzięki architekturze, która nocą lśniła niczym transatlantyk w morzu ruin, ale też zaopatrzeniu, które biło na głowę ofertę innych państwowych sklepów i przyciągało tłumy z całej Polski. Był to już jednak końcowy akord nowoczesnej architektury miasta pośród mroków coraz okrutniejszej nocy stalinizmu.
Realizm socjalistyczny przybierał różne oblicza, czasem tylko powierzchownie maskując dekoracjami elewacje gmachów w swej istocie modernistycznych. Najgorzej sprawdzał się w przesadnie monumentalnej skali, czego doskonałą ilustracją jest Pałac Kultury i Nauki. Przesadnie wysoki, choć niezły w proporcjach.
Na odwrót, w dzielnicowych osiedlach z niską zabudową socrealizm potrafił zaowocować wręcz bajkowymi klimatami. Niczym przedwojenny styl dworkowy, czego najlepszym dowodem są na Żoliborzu Plac Henkla i ulica Wyspiańskiego. Niezależnie od tego, aż po rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty nowoczesna architektura w stolicy oficjalnie utraciła prawo bytu.